Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z lutowym podsumowaniem miesiąca, czyli wrap-up, czyli co czytałyśmy w lutym. I jakby już przechodzimy do filmu, tylko chciałybyśmy Wam jeszcze bardzo podziękować za odzew, który dzisiaj dostałyśmy od Was, ponieważ dzisiaj jest niedziela, kiedy to nagrywamy. Byłyśmy dzisiaj rano w Dzień Dobry TVN. Miałyśmy tam parę minut na wyjście na kanapę i porozmawianie. I byliście tacy wspaniali i tyle wysłaliście mi miłych komentarzy, znaczy mi na Instagramie, ale nam jakby obu, bo to ja po prostu mam Instagrama, rozumiecie. I no chciałam Wam bardzo podziękować, bo okazaliście ogromne wsparcie i cieszę się bardzo, że jesteście, szczególnie, że po tym programie też Was trochę do nas przybyło, także Was witamy. No i co? Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy!
Zaczynajmy.
Ja w tym miesiącu przeczytałam 14 książek, Tola.
4.
No i dobra, zaczniemy od tej książki, którą przeczytałyśmy w tym miesiącu obie.
Tak.
I jest to, proszę,
Okrutny książę! Mua.
Holly Black.
Tak.
I teraz tak, czytałyśmy tą książkę obie w tym miesiącu. Co o tym myślisz? Nie, poczekaj. <laughs> Najpierw fabuła. Opowiada to historię bliźniaczek, które są ludźmi i pewnym splotem przypadków
Trafiają do...
Królestwa wróżek, Królestwa fej, elfów, nie wróżek, no.
Tak. Elfów. Elfów. I nie fej.
No takich wróżko-elfów, nieważne, dobra, magicznych stworzeń, elfów załóżmy. No i one są ludźmi w tym świecie elfów i...
I tam ludźmi po prostu gardzą, szczególnie książę, z którym uczestniczą na zajęciach.
Tak. Tak.
Wymyśla dla nich najokrutniejsze sposoby tortur.
Tak.
Ogólnie książka była super. Bardzo mi się podobała.
Mi mniej.
To mniej, bo to nie twoje gusta, ale moje bardzo.
Toli się bardzo podobała. Gdybyście wy mogli to zobaczyć, my powinnyśmy vlogi nagrywać, bo Tolka, jak tylko skończyła to czytać, to przyszła z otwartymi szeroko oczami i mówi nie!
Tak. No bo to taka jest ta książka, tam jest tyle rzeczy nieprzewidywalnych. Tak to się wszystko toczy. I nie ma żadnych przeciwwskazań wobec tej książki. Ja uwielbiam opisy.
Toli się podobała w ogóle fabuła.
Tak, była super.
Mi mniej.
Na pewno mam nadzieję, że nikt nie, mało co tą książkę przebije, bo chciałabym, żeby trafiła na najlepsze książkę 2020.
Ja na pewno nie będę tak rzucać. Myślę, że przeczytamy obie kontynuację Złego Króla, więc no tak.
Tak.
Dla mnie to jest takie słabe 3 na 5, dla Toli to jest 4,5 na 5.
Ale dlaczego? A, dobra, to tak, 4,5 na 5.
No. Także to tyle, jeśli chodzi o naszą opinię na temat tej książki.
Super.
Mam trochę więcej, więc ja od razu szybko powiem. Przeczytałam Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Ja w ogóle w tym miesiącu bardzo mało książek lubiłam, bardzo mało książek mi się podobało. Tą też oceniłam dość nisko, dlatego że jest to po prostu gorsze od filmu, bo to jest tylko scenariusz na podstawie filmu. Film był pierwszy, potem była książka.
Słabo.
I nie jest to absolutnie nic szczególnego. Jeżeli chcecie zaznajomić się z historią Tą, to polecam Wam film, a nie książkę. Książka była kiepska. I dalej przeczytałam historię wilków Emily Fridlund. Główna bohaterka mieszka w takiej wiosce, właściwie w lesie i pewnego dnia do domku przeprowadza się rodzina, mama, tata i małe dziecko. I ona poznaje tą matkę, która zresztą jest bardzo młodą matką, i tego syna, który ma 4 lata i zostaje jego opiekunką. I potem dzieją się rzeczy różne, dziwne, ale generalnie fabuła w tej książce nie istnieje jako taka. Dowiadujemy się jakby już na pierwszych stronach, że w dniu dzisiejszym, czyli 20 lat po wydarzeniach z tej książki, jest proces o pewnym zabójstwie domniemanym. Tylko że to wszystko brzmi dobrze, a generalnie było kiepskie. <laughs> Jakoś tak ani to czytało się szybko, ale nieprzyjemnie to było dość napisane. Jakoś tak mam wrażenie kwadratowo. I w ogóle ta fabuła też nie dawała się w ogóle jakby zapamiętać. Nic w tej książce nie było wybitnego, ani nic godnego dłuższej uwagi.
1, 1.
Nie, ja dam słabe 3 na 5, bo to jest bardzo przeciętne. I ja tutaj mam jeszcze fantastykę młodzieżową Króla Kruków, które były moim zdaniem, która była ta książka fatalna. Sorry. Dla wszystkich, którzy to lubią. Mnie to po prostu, to nie jest książka dla mnie i to już nie chodzi nawet o wiek, tylko chodzi o to, że to jest o linii mocy, o wróżkach, w sensie nie wróżkach jako postaci magicznych, tylko wróżkach, które przewidują przyszłość z tarota czy jakichś takich rzeczach. No, nie chcę się dłużej na ten temat rozwodzić, bo mi się nie podobała. Przepraszam, bo ja wiem, że bardzo dużo ludzi bardzo ją lubi. Ja nie jestem jedną z nich. Tobie się może spodobać. Chciałabym usłyszeć opinię Twoją na ten temat. Więc mogłabyś przeczytać, ale od razu mówię, to nie będzie dobre.
No to nie skazuj mnie <laughs> na złą lekturę.
No ale może Tobie się spodoba, no może ja jestem po prostu, bo to ma strasznie dużo fanów ta książka.
Skoro już jesteśmy przy takich gorszawych książkach.
Nie wierzę, że powiedziałaś, że to jest gorszawe.
Jest. No, to jest Scarlet Marissy Meyer.
Brawo.
<laughs> No i chodzi tutaj o to, że to Marissa Meyer to jest ta laska, która napisała Cinder. Cinder było super. Cinder opowiada o dziewczynie, która jest pół robotem, pół kopciuszkiem. To jest na podstawie kopciuszka po prostu. To jest na podstawie Czerwonego Kapturka. Ja uwielbiam Czerwonego Kapturka i w tej główna bohaterka jest spoko. Niestety. Fabuła ciągnie się niemiłosiernie. Niemiłosiernie. I niestety ten zwrot akcji, na który wszyscy czekają, Jakoś nie jest zbyt dla mnie satysfakcjonujący, jest za krótki.
A będziesz czytała Kres, czyli trzecią część?
Będę, bo to jest Roszpunka. Roszpunkę jeszcze bardziej lubię.
A propos, ja przeczytałam w tym miesiącu Kres i to była jedna z tych wyższych, wiecie, promyczków i to była jedna z niewielu książek w tym miesiącu, które rzeczywiście mi się podobały. Właściwie jedna z dwóch, z tego co tu widzę. I to jest trzecia część i właśnie o Roszpunce. Nic więcej Wam nie powiem, bo zdradzę Wam fabułę dwóch poprzednich, a tego nie chcemy. Toli nie chce też tego robić, bo jeszcze nie czytała. Także no, mi się podobało. Dla mnie to było 8 na 10 gwiazdek, czy tam 4 na 5, jak wolicie, bo założyłam Goodreads i jeżeli jesteście ciekawi i chcecie śledzić na bieżąco, to możecie na Goodreads wpaść, zaksiążkowane, bez polskich znaków. Co prawda tam jestem tylko ja, bo Tola jest kiepska w takich aplikacjach, więc ona nigdy nie...
No. Ale ja też mam Goodreadsa.
Tylko że jeszcze nic na nim nie ma.
Prawie.
Także możecie też wpadać na Tola Grupa i tam zobaczycie też jej profil.
Tylko uzupełnię, dobra? Ludziska, dajcie mi trochę czasu.
No i co ja tu mam dalej? Ja tu mam dalej Dziewięcioro nieznajomych Liane Moriarty, czyli książka, która jest napisana przez autorkę Wielkich Kłamstewek, których nie czytałam, ale oglądałam serial i serial był super. I ta książka to jest kryminał psychologiczny, załóżmy. I ta książka do mniej więcej dotąd była super i chciałam jej dać i pomyślałam sobie, w końcu przełamałam passę tego złego miesiąca. I wiecie co? Końcówka była tak beznadziejna, ale tak paskudna, że no w ogóle skreśliło to wszystkie moje nadzieje i to jest historia dziewiątki ludzi, którzy się nie znają i jadą razem na jakieś takie, wiecie, wczasy do sanatorium i w tym sanatorium rzeczy się dzieją dziwne i tu jest z tyłu, wszyscy kłamią, to jedyna prawda, ale tam nie ma czegoś takiego, tam nikt nie kłamie, tam nikt niczego nie ukrywa, oni po prostu próbują odnaleźć się w tym miejscu, które jest dziwne. Słabe, słabe, Jezus! Końcówka zepsuła mi wszystko w ogóle, co myślałam dobrego na temat tej książki. I dalej lecąc, mam tutaj Serotoninę Michela Houellebecqa, czyli książka, która znowu mi się nie podobała. Mam wrażenie, że to już jesteśmy w stanie wszyscy się domyślić. I to jest historia o mężczyźnie, który ma straszliwą depresję i je leki antydepresyjne, właśnie zresztą, które zawierają serotoninę. I w pewnego dnia uznaje, że zmieni całe swoje życie i w ciągu godziny rzuca pracę, przestaje wynajmować swoje mieszkanie i wyjeżdża. Jest to po pierwsze seksistowska książka, niestety. Bardzo dużo ma opisów kobiet, które po prostu są takie, wiecie, traktują kobiety jak przedmioty. Ja generalnie nie jestem absolutnie feministką i za takimi rzeczami, no ale tutaj nie dało się momentami tego czytać. W tej książce nie ma żadnej dobrej kobiety. Wszystkie są po prostu sprowadzane tylko do tego, jakie one są, zrobiły złe rzeczy w życiu głównego bohatera.
Sam główny bohater jest no, człowiekiem, którego nie da się lubić i myślę, że to mogło być celowym zabiegiem w tej książce, natomiast mi to strasznie przeszkadzało, bo to było wręcz do przesady. Znowuż nie ma fabuły, nie ma nic ciekawego w sobie, także ja nie polecam.
I słuchajcie, moi drodzy, trafiliśmy na skarb. To jest baśniobór. No wow, baśniobór jest super i wszyscy to wiemy. Tylko że chodzi tutaj o to, że jest moją lekturą. Aha, to jest cudowne, bo inaczej bym go nie odświeżyła i inaczej nie pobiłabym swojego rekordu, czyli jednego dnia. Tą książkę przeczytałam w jeden dzień i powiem wam, że uwielbiam odświeżać sobie książki, które uwielbiam, bo to po prostu miłe uczucie, kiedy po prostu wiesz, co się zdarzy i po prostu sobie brniesz przez to powolutku, bez pośpiechu. Książka opowiada o dwójce rodzeństwa, którzy muszą jechać do dziadków, tylko że oni właśnie tych drugich dziadków mało znają. Są bardzo tajemniczy i w sumie na tym opiera się cała książka. Uwielbiam ją, po prostu uwielbiam ją i jest cudowna.
Czy będziesz kontynuowała jakby ponowne czytanie całej serii?
Niestety jestem leniem i mam trochę, o wiele inne plany na kolejne miesiące.
Zresztą, jeżeli nie wiecie, odsyłamy Was do TBR-u na marzec.
Tak, dlatego no niestety raczej nie. Przykro mi.
Może jakoś przy okazji.
Może przy okazji, no właśnie.
No to dobrze, to ja teraz powiem o kolejnych kilku książkach i teraz będą trzy książki, które są fantastyką. Pierwsza, która była beznadziejna. Hobbit Tolkiena. Przepraszam. Od razu mówię, przepraszam. Bardzo chciałam ją polubić, natomiast no nie jestem w stanie. Nie będę Wam tu przytaczać fabuły, no bo wiadomo, Hobbita wszyscy kojarzymy. Chciałabym tylko teraz jeden spoiler powiedzieć, więc uwaga, kto nie czytał Hobbita i nie chce wiedzieć, co się dzieje przy końcu, wyciszcie sobie do momentu, kiedy już nie będę jej trzymać, ok? Żeby nie krzyczeć, że spoiler. Słuchajcie, tu się dzieje rzecz taka, czy przy tobie mogę powiedzieć? Bo ty oglądałaś Hobbita.
Kiedy miałam 4 lata.
Ale pamiętasz, co tu się dzieje?
Nie.
A będziesz to czytać?
Nie wiem.
A mogę ci powiedzieć spoiler?
A mogę iść?
No idź.
Lera!
To ona sobie poszła, bo ona też nie chce słuchać spoilera. Słuchajcie, pod koniec po prostu, jeśli chodzi o tego smoka, to w jaki sposób ten smok umiera, zostaje on zabity przez jakiegoś w ogóle człowieka, o którym nigdy wcześniej nie słyszeliśmy, który po prostu się pojawia znikąd. I no, całą książkę idziemy do momentu, w którym będą musieli nasi główni bohaterowie pokonać smoka i zdobyć skarb. I w kulminacyjnym, kluczowym momencie tego smoka pokonuje jakiś no-name. <laughs> Także to było strasznie słabe i książka też była no, nie najlepsza, bo nudna i te opisy były żmudne i wiem, że to jest dziecięca książka, ale niestety nic to mi mądrego nie przyniosło. Możesz wrócić!
O następnych dwóch książkach powiem szybko, bo myślę, że nie ma co. Krew Elfów Sapkowskiego, czyli pierwszy tom sagi, natomiast ogólnie trzeci tom Wiedźmina. Bardzo mi się podobał, bardziej na pewno niż opowiadania wiedźmińskie, te z drugiego tomu, bo ja bardzo lubię Ciri, więc... Ale o tym Wam też już mówiłam chyba w ostatnim tagu, w książkowych Oscarach Wam o tym mówiłam, dlatego nie będę się dłużej rozwodzić. Bardzo mi się podoba, będę czytać dalej i skończyłam w tym miesiącu Starcie Królów, czyli drugą część Gry o Tron. Uważam, że należą mi się jakieś tu fanfary, bo to ma 1018 stron.
Serio?
Tak.
To by mi zajęło miesiąc.
Mhm. Nie wiem, czy mi się to podoba.
Fajnie.
Mam mieszane uczucia, bo z jednej strony historia mi się podoba, fabuła jest ciekawa, z drugiej strony oglądałam serial, więc ja wiem na tym etapie, co się dzieje, więc jest to trochę nudne. Z trzeciej strony styl pisania jest męczący jak jasna po prostu choroba, więc będę czytać dalej, to mogę Wam obiecać, ale czy z miłością, to nie wiem.
Dobra, mam dla was małą zagadkę. Jaka książka mogła mnie tak ucieszyć, żebym się tak szczerzyła? 3, 2, 1. Mała księżniczka! Ja również oczekuję...
Mała księżniczka?
Świetnie. Małe kobietki! Okej, ja również oczekuję mini oklasków. <laughs> To Zucha bardzo mnie męczy o tą książkę, że...
Męczyłam, no już teraz Ci nie będę męczyć.
Haha. Odkąd ją kupiłam? Opowiada to o czterech siostrach, które ojciec, no już nawet nie jesteśmy przy tym, to jest trochę później, kiedy ojciec po prostu jedzie na wojnę. I to jest o tym, jak one sobie radzą bez niego. No i w sumie co ja mogę więcej powiedzieć.
No właśnie, tutaj nic więcej nie mówmy, bo żeby nie zaspoilerować, wszyscy musicie sami odkrywać tą historię. Jak Ci się podobało?
Ogólnie bohaterki nakreślone tak sobie,
A mi się wydawało, że były super nakreślone.
bo były dobrze, chociaż z jednej strony Amy, każda z tych dziewczyn miała jakieś swoje wady, jakieś swoje zalety, które zostały nam pokazane i co było super. Natomiast Amy, kurczę, została stworzona Tak strasznie jakby autorka miała do niej wąty o jej stworzenie.
Potraktowana jakoś tak.
Nie wiem, jakby ktoś jej to kazał zrobić, bo Amy ma tylko wady, mam takie wrażenie, że nikt nie pokazał tego, w czym ona jest dobra, ale poza tym jest całkiem spoko.
Trochę tak jest.
Także
Mhm.
tyle.
Ja mam tu dwie książki, z którymi kończyłam miesiąc mój czytelniczy. Pierwsza z nich to Klaśnięcie jednej dłoni Richarda Flanagana, czyli Powieść z literatury pięknej, czyli takiej, która nie zalicza się do żadnego innego gatunku <laughs> i nie można określić tak naprawdę, o czym ona jest. Ona jest o żałobie swego rodzaju, o odkrywaniu samego siebie, ale tak naprawdę to Wam nic nie powie, co ja teraz opisuję, więc nie za bardzo wiem, co ja mam o niej powiedzieć. To jest historia dziewczyny, która jak miała 3 lata, matka pewnego dnia wyszła z domu i nigdy nie wróciła, ani do niej, ani, <coughs> sorry, ani do jej ojca. I po prostu odeszła. I dziewczyna, główna bohaterka, żyje całe życie zastanawiając się, dlaczego tak się stało i jakby co ona zrobiła źle, że musiała żyć takim życiem, jakim żyła, szczególnie, że jej ojciec jest alkoholikiem i ją bije. Jest to na pewno dobra książka. Richard Flanagan też jest jakby dobrym pisarzem, obiektywnie rzecz biorąc, natomiast niestety obawiam się, nie jest dla mnie. Sama historia głównej bohaterki może jest ciekawa, natomiast sposób, w jaki ona została pokazana, już nie. Więc dla mnie znowu słabe 3 na 5. Natomiast ostatnia książka, którą przeczytałam w tym miesiącu, to Maresi. Nazwiska nie będę trudziła się wymawiać, bo się boję. Słuchajcie, Maresi przeczytałam z polecenia Karoliny Kombuk, którą oczywiście pozdrawiamy, u której zresztą na kanale w filmie się pojawiłyśmy niedawno, więc zapraszamy Was tam. No i co? Maresi jest wspaniałą historią. Nigdy bym jej nie przeczytała, gdyby nie właśnie Karolina. Tola, też koniecznie musisz to przeczytać.
To mój TBR w takim razie.
Taki nowy.
Dokładam się. <laughs>
Jest to historia dziewczyny, która w młodym wieku przeniosła się na wyspę, w której mieszkają same kobiety i w którym ona się uczy, rozwija swoje zdolności, umiejętności po to, żeby na przykład móc zostać potem właśnie nauczycielką też innych dziewcząt. No i generalnie to jest przepiękna historia, feministyczna, a z drugiej strony nie ma w niej takiego, wiecie, ziarna przesady i takiego pokazywania mężczyzn jako tych złych. Wcale tak nie jest. Tutaj bardzo duży nacisk kładziony właśnie na damską przyjaźń i szacunek między kobietami. No coś wspaniałego. Na pewno Wam bardzo polecam, szczególnie że króciutkie, a ja teraz będę na pewno czytać Na Ondel, czyli część drugą. Słuchajcie, przepraszam, jeżeli się zmienił kadr, ale zapomniałam jeszcze Wam powiedzieć o dwóch książkach, które przeczytałam, bo przesłuchałam je w audiobooku i nie mam ich tutaj. I pierwsza z nich to było Nie jesteśmy uchodźcami Angusa Moralesa, tak się chyba nazywał autor, czyli reportaż o uchodźcach, nieuchodźcach z Syrii, z Sudanu i tam jeszcze z paru innych krajów. Niestety był kiepski, znowu mi się nie poszczęściło, więc to był jeszcze tak. I drugi reportaż, który przesłuchałam, to Na kacu, czyli historia o współczesnej Rosji. Na ciężkim kacu, tak to się nazywało. Shona Walkera. Jeszcze gorszy. Historia generalnie bardzo źle napisana, bardzo sucho, kwadratowo. No nie, niestety nie polecam. I I no, to tyle. To były dwa reportaże w tym miesiącu i żaden z nich mnie niestety nie porwał. No i co, kończąc teraz szybko powiemy Wam, co teraz czytamy. Ja czytam Red Rising Pierce'a Browna, czyli takie jakby Igrzyska Śmierci w kosmosie. Także na razie mi się podoba, ale też jestem dopiero na samym początku.
Ja czytam mitologię nordycką Neila Gaimana. Ogólnie bardzo mi się podoba, bardzo fajnie tłumaczy mitologię nordycką, rozumiem dzięki niemu bardziej mitologię nordycką i też lubię go bardziej dzięki mitologii nordyckiej, także same plusy.
No, także słuchajcie, jeszcze szybko na zakończenie powiemy Wam, że jeżeli macie jakieś propozycje pytań, które chcielibyście nam zadać, bo jesteście na przykład ciekawi jakichś rzeczy o nas, piszcie koniecznie w komentarzach, dlatego że zbieramy się do nagrania Q&A. Więc no, swoje propozycje pytań możecie właśnie zawrzeć na dole. No i co? To wszystko, co chciałyśmy Wam dzisiaj powiedzieć. My się żegnamy. Cześć!
Cześć!